Witam Państwa na konferencji prasowej Międzyzwiązkowego Komitetu Strajkowego Kolejarzy. Wraz ze mną jest pan przewodniczący Sekcji Krajowej Kolejarzy Henryk Gryment i przewodniczący Federacji Związków Zawodowych Pracowników P K P kolega Stanisław Stolorz. Ja jestem szefem Konfederacji Kolejowych Związków Zawodowych, moje nazwisko Leszek Miętek. Mili Państwo, przyznam się szczerze, że w dniu dzisiejszym myśleliśmy, zapraszając Państwa na konferencję prasową na godzinę szesnastą, że będziemy mieli możliwość przekazania informacji, że udało się zawrzeć porozumienie i groźba strajku yy, przestała istnieć. Niestety nie mamy pozytywnych informacji. Odnosimy wrażenie, że oprócz nas i ministra Grabarczyka nikomu nie zależało na tym yy, porozumieniu. Niestety zaporowe zachowanie zarządu spółki Przewozy Regionalne spowodowało to, że do tej pory porozumienia nie daliśmy, nie, nie, nie zawarliśmy. My, tak jak wielokrotnie podkreślaliśmy, jesteśmy gotowi do zawarcia porozumień. Uważamy, że strajk jest klęską związków zawodowych i pracodawców, jak i właścicieli spółki Przewozy Regionalne. Jednak uważamy, że zmarnowano dwa tygodnie czasu od czwartego sierpnia, kiedy ogłosiliśmy datę strajku generalnego w przewozach regionalnych. Spotkanie dopiero dzisiaj, w ostatniej chwili przed uruchomieniem strajku, powoduje dodatkowe zdenerwowanie. Niestety, pomimo tego, że szliśmy na bardzo dalekie, daleko idące ustępstwa co do kwot podwyżek, które miałyby być wdrożone w spółce Przewozy Regionalne, porozumienia nie udało się z-, y, podpisać. Chcę zwrócić uwagę, że nam jako kolejarzom zatrudnionym w spółce Przewozy Regionalne, bo czujemy się kolejarzami, którzy pracują w tej firmie często trzydzieści i ponad trzydzieści lat, zależy na tym, ażeby spółka Przewozy Regionalne funkcjonowała. Wobec powyższego również wskazywaliśmy wielkie obszary patologii na polskich kolejach, które powodują, że kolejarze mają złą opinię u podróżnych, że kolejarz z linii musi się wstydzić za reformy polskich kolei, za to, w jaki sposób te koleje funkcjonują, że nie potrafią stworzyć dobrej oferty przyciągającej podróżnych, że pociągi się ze sobą ścigają albo siebie gonią, a podróżni podróżują starym, zdezelowanym taborem, a nowy zakupowany przez marszałków stoi często pod płotem i rdzewieje. My się na to nie zgadzamy. Uważamy, że spółka Przewozy Regionalne jako największy przewoźnik w Polsce powinna i może z takim potencjałem ludzkim stworzyć dobrą ofertę dla podróżnych. I, i podwyżki dla pracowników mogą wynikać z tego, że podróżni przyjdą na kolej i my sobie na te podwyżki zapracujemy, a niekoniecznie tak jak dali dyspozycję marszałkowie dla zarządu, że spółka ma się zadłużać i mają wdrożyć Podwyżki bez względu na to, czy są pieniądze, czy nie, po prostu pogarszając wynik, wynik firmy. Tutaj dość życzliwie również do sprawy podszedł minister Grabarczyk, który y, uczestniczył w tych negocjacjach. W czasie rozmów z zarządem doszło nawet do takiej y, sytuacji, w której pani prezes spółki Przewozy Regionalne zapytała się, z kim my w zasadzie negocjujemy. Czy z nimi, czy z ministrem infrastruktury. To jest dla nas niepojęte, bo wszyscy chcieliśmy zawrzeć to porozumienie. Jak widać, zarząd spółki Przewozy Regionalne nie. Wychodząc z Ministerstwa Infrastruktury, oświadczyliśmy, że cały komitet strajkowy jest tutaj na Grójeckiej i czekamy na ewentualne przesłanie faksem porozumie- projektu porozumienia, który byłby dla nas do zaakceptowania. Nasze warunki brzegowe są znane zarządowi spółki Przewozy Regionalne. Jeżeli taki dokument do dwudziestej trafi, to my jesteśmy gotowi zawiesić ten strajk. Jeżeli nie, to nie trafi. Mieli Państwo również, że tak powiem, całej atmosfery związanej ze strajkiem w przewozach regionalnych i z, i z tymi kłopotami w przewozach regionalnych nie poprawia sytuacja z maszynistą po wypadku w Babach. Środowisko maszynistowskie jest oburzone. Na, na, koledzy mówią, że całe środowisko kolejarskie jest oburzone potraktowaniem maszynisty w Babach jak przestępcy albo terrorysty. Chcę powiedzieć, że i sprostować przekłamania, które poszły do opinii publicznej. Maszynista w Babach miał prawo jechać z prędkością do stu dwudziestu kilometrów na godzinę, bo taka jest prędkość rozkładowa tego pociągu. Natomiast powinien zwolnić ze względu na to, że droga przebiegu była ułożona na tor boczny, na tor główny dodatkowy. Także pociąg zjeżdżał na bok. I my nie mamy pewności i nikt nie ma pewności o, o tym, czy ten maszynista został powiadomiony, że nie będzie jechał po torze głównym, tylko będzie brany na bok. Jak były wskazania semafora, o tym nawet nie wie przewodniczący komisji wypadkowej. Natomiast prokuratura zrobiła z niego terrorystę, zamykając go do więzienia, mówiąc, żeby nie mataczył. A jednocześnie nie zamknięto do więzienia wszystkich pracowników P L K odpowiedzialnych za tamten odcinek. I im się pozwala przygotowywać matactwa. Jesteśmy wzburzeni, całe środowisko kolejarskie. Jutro na znak protestu wszyscy maszyniści w całej Polsce o godzinie dwunastej uruchomią syreny lokomotyw w proteście przed tym, co zrobiono z tym maszynistą. Niedopuszczalne jest, szanowni państwo, również to, ażeby z tragedii ludzkiej robić kampanię wyborczą. Ja przekazuję do wiadomości cały zestaw dokumentów przesłanych do premiera Rzeczpospolitej Polskiej, do Urzędu Transportu Kolejowego, do Ministerstwa i do Zarządcy Infrastruktury Kolejowej z sygnalizowaniem, że w W Polsce z bezpieczeństwem ruchu kolejowego dzieje się źle. Niestety pan premier, pomimo tego, że pismo ode mnie dostał w styczniu, do tej pory nie zareagował. Ale ochoczo pokazał się na, na y, miejscu wypadku, pokazując, jak bardzo czuły jest na tragedię ludzką. Naszym zdaniem lepiej by zrobił, gdyby zareagował na czas, na te, na te rzeczy, które się dzieją z bezpieczeństwem ruchu kolejowego. Po wypadku w Białymstoku, gdzie całe szczęście, że nie, nie doszło do wybuchu cystern z chlorem, bo by wytruto całe miasto. Po wypadku w Korzywiu, gdzie zderzyły się pociągi pasażerskie obsługiwane lokomotywami, w których jednokabinowymi, z których maszynista widzi tylko jedną stronę. Ci maszyniści się po prostu nie widzieli. I to było, to było jedna z przyczyn wypadku, zresztą określona przez komisję powypadkową. Wreszcie sytuację, kiedy wagony wjeżdżają w budynki stacyjne i zabijają ludzi. My się na to nie zgadzamy. Polska kolej funkcjonuje tylko dlatego, że obsługi, obsługują pociągi doświadczeni ludzie, ale i, i te doświadczenie nieraz w tym, co się dzieje w sferach bezpieczeństwa, nie pomaga na to, żeby bezpiecznie przewozić ludzi. My bijemy na alarm od długiego okresu czasu. Nie ma reakcji. Te instytucje mają krew na rękach, do których występowaliśmy. Natomiast z maszynisty nie damy zrobić terrorysty, bo on swoją pracę wykonywał fachowo. Nawet gdyby zdarzył się błąd, gdyby się zdarzył błąd, to system bezpieczeństwa w Polsce powinien przewidywać takie rzeczy. A my mamy na polskich torach, torach system bezpieczeństwa sprzed pięćdziesięciu albo stu lat. Na Zachodzie nie ma możliwości takiej, żeby maszynista nie reagował na sygnały o zmniejszeniu yy, prędkości pociągu, bo wtedy nastąpi samoczynne hamowanie. A my nie możemy się, jak Państwo zobaczycie w tych dokumentach, doprosić tego, żeby maszynista był przez dyżurnego ruchu informowany o tym, że ma zmianę toru właściwego, że będzie wjazd na stację ze zmniejszoną prędkością. Nie idzie się do tego doprosić. Zarządca infrastruktury powiedział, że to są niepotrzebne zmiany przepisów. Wobec powyższego jest współwinny temu wypadkowi, który zdarzył się w Babach. Ja mam tyle.
Szanowni Państwo, e, skierowaliśmy do Państwa, e, żeby e, list otwarty dla podróżnych, w którym wyjaśniamy e, pytania, które nam się czasami nasuwają e, i informacje, które jesteście o akcjach protestacyjnych na kolei informowani. E, Jak tutaj kolega powiedział, prowokacyjne nastawienie zarządu, czasami spółki Przewozy Regionalne nie pozwala na rozwiązanie problemu w drodze dialogu społecznego, e, którego jesteśmy e, tutaj świadkami. Związki zawodowe, nie wchodząc tutaj w szczegóły, od trzech lat próbują się porozumieć z zarządem spółki. Myślę, że ten czas już dzisiaj ostatecznie minął. Daliśmy sobie szansę do godziny dwudziestej, tak jak zaznaczyliśmy tutaj, i do tego czasu, jeżeli przyjdą satysfakcjonujące nas informacje z Ministerstwa Infrastruktury, może jeszcze stać się to, że od, od zerowej godziny pociągi nie staną. Taka jest, taka może być jeszcze nasza decyzja, ale propozycja musi być satysfakcjonująca dla naszej strony.
Ja chciałem jeszcze powiedzieć, że walczymy również nie tylko o godne miejsca pracy, gdzie chcemy, żeby zostały wycofnięte wypowiedzenia w przewozach regionalnych w Katowicach, gdzie stu czterdziestu siedmiu naszych kolegów na dzień dzisiejszy dostało wypowiedzenie w związku z utworzeniem spółki Koleje Śląskie. Myślę, że to również zostanie poddane ocenie. Skierowaliśmy również list do pana prezesa Urzędu Transportu Kolejowego o zbadanie wszystkich tych spółek, jeżeli chodzi o i powstawanie, i funkcjonowanie, jak i również wykonywanie przewozów. Mamy dowody na to, że w niektórych elementach te umowy są łamane. Ja nie mówię tutaj o podstawianie y, autobusów czy jakichś innych i niewykonywanie usług. E, chcieliśmy się dzisiaj, tak jak powiedzieli koledzy, porozumieć. Byliśmy już prawie że o krok od prawie że porozumienia, bo naszym celem również jest zapewnienie e, stabilności w państwie transportowej i mówienie o transporcie publicznym, i żeby ten transport publiczny miał swoje odbicie w rzeczywistości, a nie tylko było o nim e, mowa. Myślę, że dzisiejsza konferencja, e, którą tutaj zorganizowaliśmy, dobitnie to pokazuje, że jest dobra wola z naszej strony. I ta dobra wola była wykazywana przez ostatnie naście lat, ale czasami, jak Państwo wiecie, przychodzi taki moment, w którym trzeba po prostu powiedzieć dość.
Jest nam bardzo przykro, dlatego ten list, on był przygotowany w dwóch wersjach. Myśleliśmy, że weźmiemy tą wersję listu do podróżnych, w którym na końcu możemy napisać, że w związku z tymi ustaleniami, a innymi jesteśmy w stanie zawiesić strajk. Niestety tej wersji nie mogliśmy przynieść. My liczymy na zrozumienie podróżnych. Wiemy, że ten strajk, jesteśmy firmą transportową, dotknie podróżnych, ale chcemy, ażeby w tym, w tym piśmie, w tym liście otwartym, który jutro będzie kolportowany wśród podróżnych, żeby z niego mogli wyczytać, z jakimi patologiami my walczymy, że nie chcemy, żeby kolej, kolejarz wstydził się ze swojej firmy, z jej zarządzania, z jej reform. Nie chcemy tego. My chcemy jako kolejarze, bo kolejarze chodzą do służby, utożsamiają się z firmą. Chcemy stworzyć, żeby stworzono w Polsce system, właściwy system transportu podróżnych. To jest podstawowa sprawa, bo wtedy zarobimy na swoje podwyżki płac. Liczymy na to wyrozumienie i zrozumienie, ale liczymy również na opamiętanie zarządu spółki Przewozy Regionalne i jej właścicieli, żeby nie trzeba było eskalować konfliktu, nie trzeba było eskalować protestu.